Dobry wieczór Państwu. Henryka Kocot. Noc cicho schodzi po schodach, żeby spojrzeć w drzwi otwarte. Dzień już wyszedł po swoje. Brylanty kocich oczu zniknęły na dachach, kominy żyją tylko. Miarowe jak oddech, stukanie kroków spiesznych gdzieś. Odpalają auta, autobusy, z głów sypią się race. Zwyczajny dzień. Dla niektórych niezwykły albo straszny. Noc cicho wspina się po schodach. Zapach pieczonego chleba oznajmia otwarte.
Dom rozciągły.
Do ręki. Wyciąg sobie.
Uwięziona z wbitym... To jeszcze raz zacznę.
Wyciąg, wyciąg to jest to. O właśnie.
Uwięziona z wbitym sercem w domu bez okien. Nie oświetla mroku, nie ogląda cienia, nie widzi, nie słyszy łąki. Samotna, omijana jak niewybuch wojny, bombarz zarazy. Zaspana w sobie, w głuchoniemym świecie, powoli sięga szyb. Przeciera wyraźność, ustawia głośność trafionych metamorfoz. Skały oceanów mówią księżycowi dobranoc, naciągając na siebie przypływ, jak kołdrę. Nieważne skale Celsjusza, Beauforta, barwne podwodne życie. Zaraz nadejdzie odpływ, odsłoni więcej skał i śmieci. Ich kruche, zimne życie nigdy nie powiedziało nenufarom dzień dobry. Kamienie i kamyki ciepłych wód spokojnie czekają lata, żabom zaglądając w oczy.
Zagubieni w pustosłowiach tkwią w pustostanach. Przed malowaniem. Pusta butelka przewrócona z wyczerpania. Trzeba dobrać kolory do tekstów, które potknęły się o schody. Tylko wszechobecny kurz rozpościera się mglisto i zasłania to, co za oknem. Pociągnięcia bielą, kiełkującą zielenią, soczystą, z kroplami rosy, ochrą i żółcią, z elementami czerwieni. Wgniatam nimi w błoto pośniegowe. Sprzątanie, mycie pieca i stołu, trzepanie pościeli z szadzi. Przy zapachu aromatycznej kąpieli i skwierczących polan w kominku. Wentylator cicho zmienia bieg. Dziękuję.
Dziękuję.